Galeria i Dom Aukcyjny ToTuart zapraszają do udziału w najbliższej aukcji dzieł sztuki, która odbędzie się piętnastego listopada o godzinie dziewiętnastej w formule online na stronie totuart kropka com i na portalu one bit kropka p l. Licytowane obrazy, grafiki i rzeźby można już oglądać w ramach wystawy przedaukcyjnej codziennie w godzinach od jedenastej do dziewiętnastej w Centrum Praskim Koneser w Warszawie. Wśród prezentowanych artystów między innymi Beksiński, Siudmak, Bereźnicki, Jaśnikowski, Mitoraj, grupa The Krasnals i wielu innych. Galeria i Dom Aukcyjny ToTuart zapraszają do udziału w najbliższej aukcji dzieł sztuki. Te dzieła sztuki mogą być Twoje.